Network Test Nightreigna podobał mi się, ale szybko mi się znudził. Zdecydowanie będę śledził rozwój gry, bo widzę w niej solidne fundamenty, które mogą przerodzić się w coś świetnego. Jednocześnie dostrzegam całą masę potencjalnych problemów i to na nich się tutaj skupię. Jeżeli przespaliście ostatni tydzień pod kamieniem, to Nightreign u podstaw jest przyspieszonym koopowym Elden Ringiem na sterydach w wersji roguelite z Battle Royalowym kręgiem. Ring w tytule nareszcie zaczyna mieć sens. Połączenie może i brzmi absurdalnie, ale w praktyce działa naprawdę dobrze. Rozgrywka jest dynamiczna, skupiona na walce i sprawnym pokonywaniu mapy w celu zdobywania ulepszeń dla postaci. Jeżeli liczycie na eksplorację oraz zgłębianie ukrytego lore, to się zawiedziecie. Póki co mieliśmy dostęp do czterech z ośmiu klas i każdą z nich gra się inaczej. Wynika to ze startowego ekwipunku, lepszego skalowania z danym typem broni, a także specjalnych umiejętności. Taszor robi za tanka, hrabina za zwinnego D P S-a pod uniki, rekluza to czarodziejka, a królem wszechstronności jest Wielder. Prawdopodobnie wpisuje się najlepiej w gusta przeciętnego soulsowca. Niestety na ten moment Nightreign cierpi na garść problemów. Ma to oczywiście sens, bo póki co dostaliśmy dostęp do wersji demo testu serwerów. Bardzo dobrze, że FromSoftware je zrobiło, bo w piątek nie wytrzymały i streamerzy po zagraniu pierwszej gry utykali na ekranach ładowania. Ja tego akurat nie doświadczyłem, bo przysłano mi zły klucz, a właściwy przyszedł dopiero w sobotę, w którą na szczęście zorganizowano dodatkową sesję. Należy się plusik za naprawienie błędu. Miałem nadzieję, że będzie to jedyny problem w Nightreignie, ale oczywiście się przeliczyłem. Zacznijmy od widocznego słonia w pokoju. Dlaczego ta gra jest aż taka brzydka? Otóż ja ogrywałem Nightreigna na Xboxie Series S w trybie wydajności i to z niego obserwujecie gameplay. Na oko gra nie trzyma sześćdziesięciu F P S ów, ale jednocześnie nie spada poniżej trzydziestu. Na ten moment Digital Foundry nie zrobiło jeszcze analizy, ale obstawiam, że w najlepszym wypadku framerate oscyluje stabilnie w okolicach czterdziestu pięciu, może pięćdziesięciu F P S ów. Pokrywałoby się to też z obecnym stanem technicznym Elden Ringa na tej konsoli. Obyło się bez flashbacków z czasów platynowania Bloodborne'a na pierwszej wersji P S cztery, ale zawdzięczamy to kosztem grafiki. Ja paradoksalnie i tak nie miałem najgorzej pod tym względem. W trakcie testu tekstury na PlayStation pięć były zbagowane, przez co gra wyglądała nawet gorzej niż na Series S. Na ekranie macie porównanie. Wklejony screenshot pochodzi z filmu El Analista de Bits. Link do niego znajdziecie w opisie. Ja rozumiem, że w Nightreignie doszło kilka nowych rzeczy i mamy dopiero demo, ale jakim cudem spin-off gry sprzed trzech lat na konsolę starej generacji, działający na dokładnie tym samym silniku, cierpi na tego typu problemy techniczne? Przecież ta gra będzie miała premierę za trochę ponad trzy miesiące. No ale czego ja się spodziewam po studiu, które od ponad pół roku nie potrafi załatać dropów w walce z ostatecznym bossem Shadow of the Erdtree. Zatem jeżeli macie Series S albo słabszego kompa, to lepiej poczekajcie z zakupem na recenzję z oceną optymalizacji grafiki. Z problemów gameplayowych zacząłbym od rzeczy najbardziej determinującej sukces runów – ekwipunku i levelowania.
Nie chcę się jeszcze wypowiadać o balansie, bo grałem za mało razy, ale zasadniczo śmierć przed zlevelowaniem i wydaniem dużej ilości run prawdopodobnie sprawi, że przegracie na następnym bossie. Nie wątpię, że znajdą się ludzie zdolni przechodzić grę bez levelowania, ale to może być trudniejsze niż wcześniej. Założenie broni wyższych jakości wymaga wyższego poziomu. Błękitne trzeciego, fioletowe dziewiątego, a pomarańczowe aż dwunastego. Gdzie podziały się niebieskie na szósty poziom? Tutaj zdecydowanie go brakuje. Problem, który regularnie spotykałem podczas gry, to zostawanie przy broni błękitnej aż do końca runa. Wynikało to po prostu z losowości lootu. Jeżeli dostawałem fioletową broń, to często nie był to oręż optymalny, a wręcz będący na granicy bezużyteczności. Zostawałem więc przy broni na przykład zamrażanie i starałem się zgarniać agro, gdy moi lepiej wyposażeni sojusznicy robili prawdziwe obrażenia. Może ja po prostu miałem pecha do lootu. Znalazłem jedną pomarańczową broń, a jej użyteczność i tak była mocno wątpliwa. Może lepszym pomysłem byłoby ograniczenie wielu podobnych do siebie broni i skupienie się na tych ciekawszych oraz skuteczniejszych. Naprawdę nie potrzebujemy aż tylu bliźniaczych toporów i krótkich mieczy. Jednocześnie w trakcie gry nie znalazłem żadnej broni z Shadow of the Erdtree. Na polu treningowym skrzynia pozwala zobaczyć dostępny sprzęt oraz zaklęcia. Przejrzałem go i znalazłem chyba wszystko, co zawierała podstawka. Możecie więc trafić na wasze ukochane Uchigatany, Bloodhound Fangi, Moonveile, Rivers of Blood oraz Claymora. No ale rzeczywiście nie znalazłem niczego z dodatku. Mam nadzieję, że brakujący sprzęt dojdzie na premierę. Na krytykę zasługuje też część nagród zdobywanych za pokonywanie bossów i mini-bossów. Bonus w stylu plus dwadzieścia do obrażeń przeciw istotom z kosmosu czy nieumarłym jest średnio użyteczny, bo ja przez dwa dni testów ani razu nie wpadłem na takiego przeciwnika. Tłumienie kroków też jest bezużyteczne. Jednocześnie tego typu nagrody potrafiłem dostać przed walką z finałowym bossem. Wolałbym już nudne plus dziesięć procent do zdrowia czy many. Na szczęście Nightreign posiada też ciekawe perki, na przykład przyzwanie duchów po kontrze czy przywołanie błyskawic po uniku. Tego typu elementy są fajne i rzeczywiście widocznie wpływają na grę. Liczyłem na to, że tego typu bonusów znajdzie się więcej oraz okażą się użyteczne. Na ten moment niesamowicie martwi mnie też stan interfejsu. Pod niektórymi względami FromSoftware zaliczyło regres. Czy potraficie powiedzieć mi, jakie zaklęcie rzucę, kiedy nacisnę lekki atak? Raczej nie, bo nie są to te z obrazków przy broni. Obecnie katalizatory mają do siebie przypisane po dwa zaklęcia. Niestety na podglądzie w trakcie gry widoczne jest jedynie to z ciężkiego ataku, co stoi na przeszkodzie pokazywania obu naraz. Podobny problem tyczy się Ash of War. Nie mamy już jego nazwy z lewej strony, a zamiast tego na broniach są widoczne obrazki z aktywnym popiołem. Jednocześnie nie widać przypisanego żywiołu.
W zwykłym Eldenie pewnie dałoby się na to przymknąć oko, no bo oranż zmienia się stosunkowo rzadko. Natomiast przy żonglowaniu broniami w Nightreignie można się pomylić, a miewa to znaczenie, jaki typ obrażeń posiada dana broń. Z samym zmienianiem wyposażenia też jest problem. Wymiana lootu z ziemi bywa nieczytelna przy większej ilości złomu. Przydałoby się rozdzielenie ekwipunku na nasz oraz to, co mamy w zasięgu zbierania, tak jak chociażby w P U B G. Umożliwiłoby to też szybszy podgląd tego, co znaleźliśmy. Ten problem robi się szczególnie duży przy zmianie przedmiotów użytkowych. Najpierw trzeba wyrzucić coś z ekwipunku i dopiero później można podnieść pożądaną rzecz z ziemi. Na identyczny problem cierpi kupowanie u handlarzy. Dlaczego nie widzimy swojego ekwipunku podczas zakupów i nawet nie jesteśmy w stanie sprzedać swoich rupieci albo przynajmniej wyrzucić ich z poziomu kupowania? No ktoś tego tutaj nie przemyślał. Te interfejsowe problemy związane ze zmianami ekwipunku wpływają na stratę cennego czasu, szczególnie gdy znajdujemy się na krawędzi okręgu. Tyle z problemów, przejdźmy do obaw. Największe, jaką miałem, to granie z losowymi ludźmi z internetu. Kto pomagał z bossami w Soulsach, ten wie, o czym mówię. Na szczęście została rozwiana. Jeżeli w zespole trafi się po jednym ogarniętym, średnio rozgarniętym i nieogarniętym graczu, to raczej bez problemu dacie radę pokonać finałowego bossa. Będąc noobem wystarczy biec za najlepszym graczem w miejscach, które spinguje i powinno być ok. Jednakże Network Test miał to do siebie, że grali w niego najwięksi fani Soulsów, więc poziom graczy był raczej wysoki. W połowie runów udało mi się ubić finałowego bossa, a jestem raczej średni w Soulsy. Jeżeli miałem kogoś ogarniętego, to dało się wygrać nawet z wykładającym się noobem. Sam byłem takim noobem w swoim pierwszym podejściu, które zakończyło się sukcesem. Aczkolwiek czasem trafią się totalne miernoty i nie przejdziecie nawet pierwszego bossa. Oczywiście nie jest to wada gry sama w sobie. Możecie temu zapobiec, znajdując sobie dwóch przyjaciół do gry, ale to w sumie będzie trudniejsze nawet od ubicia final bossa Shadow of the Erdtree. Oby powstał system lobby, bo opieranie się dalej na hasłach w tego typu grach będzie po prostu patologiczne. Z kolejnych obaw, przynajmniej na tyle, na ile się rozeznałem i doświadczyłem gry, to podstawa mapy się nie zmienia. Trailery też na to nie wskazują. Ciągle chodzimy po tym samym Limgrave, ale nadlatujemy z różnych stron. Zmiana rozłożenia pomniejszych lokacji w stylu ruin, kościołów, obozów i tym podobnych wprowadza pewną różnorodność do gry, ale jedynie pewną. Być może się to zmieni, ale obecnie nic na to nie wskazuje. Naprawdę zastanawia mnie, dlaczego nie ma przynajmniej kilku różnych map, które bazują na krainach z Eldena, Liurni, Altusa czy nawet Caelid. Mogłyby mieć inną topografię oraz wygląd czy elementy środowiskowe, na przykład kałuże ze Scarlet Rota. Natomiast jeśli pojawią się w grze, to super, zapomnijcie, o czym tu mówię. Natomiast jeśli nie będą dostępne na premierę, ani nie dojdą w ramach darmowego rozwoju gry, no to mam poważne wątpliwości wobec wyceny Nightreigna. Ta gra kosztuje czterdzieści euro, czyli sto siedemdziesiąt złotych. Tyle samo co Shadow of the Erdtree, które moim zdaniem powinno być minimum dwadzieścia pięć procent tańsze. Soulsowcy raczej wyśmiewają mnie za tą opinię, ale w przypadku Nightreigna chyba łatwiej będzie mi ich przekonać co do wątpliwej ceny. Ta gra bazuje na zrecyklingowanym kontencie, nie dodaje nam nowej krainy.
Modyfikuje gameplay i dorzuca trochę nowych lub odświeżonych bossów z produkcji FromSoftware. Złośliwi komentatorzy mówią, że to bardzo dobry, ambitny mod. Szczerze mówiąc, nie dziwią mnie takie opinie. Za co ja właściwie płacę te sto siedemdziesiąt złotych? Na dodatek Bandai oferuje przedpremierową wersję Deluxe D L C, o którym nic nie wiadomo, za dodatkowe piętnaście euro, czyli siedemdziesiąt złotych. Pomimo recyklingu ta gra prawdopodobnie będzie cierpiała na niedobór zawartości i za dużą powtarzalność, a oni chcą, żebyśmy dopłacali za więcej kontentu. W najczarniejszym scenariuszu wyobrażam sobie, że w skład D L C wchodzi brakujący z Shadow of the Erdtree arsenał, cztery oparte na nim klasy i garść nowych bossów. Jako człowiek, który pisał pracę licencjacką o monetyzacji gier, nazywam to podejście zwykłą bezczelnością. Oczywiście mogę się mylić. Chciałbym, aby moje obawy okazały się niesłuszne. No ale to, co zobaczyłem, nie napawa mnie optymizmem. Martwi mnie szczególnie jedna kwestia. Network Test Nightreigna miał ograniczoną pulę bossów, więc przez większość runów okładałem pół ludzi, Draconic Tree Sentinela i w prawie każdym meczu inwajdował mnie Morgott. Z tego też względu mówiłem, że szybko się znudziłem. Zauważcie, że From na network teście Eldena wprowadziło o wiele więcej ciekawych elementów niż w pełnej grze. Dodali na przykład late game'owe bronie i zaklęcia, aby gracze mogli się nimi pobawić. Tutaj tego nie uświadczyliśmy. Teraz twórcy pokazali prawdopodobnie bardziej rzeczywisty stan gry na początku przygody. Wręcz go obcięli, bo ograniczyli wybór klas. Dostaliśmy jedynie cztery z ośmiu dostępnych, a premiera odbędzie się za trzy i pół miesiąca. To nie napawa mnie optymizmem i jedynie pogłębia moje obawy o brak kontentu. Zatem screenujcie moje słowa. Nightreign będzie cierpiał na dużą powtarzalność i okaże się niewarty swojej ceny. Obstawiam, że mapy będą zbyt mało różnorodne, przez co gracze szybko odkryją optymalny sposób gry. Naprawdę chcę się pomylić w tej kwestii. Gdyby gra kosztowała osiemdziesiąt, max sto dwadzieścia złotych i nie oferowała D L C przed premierą, to byłbym zdecydowanie mniej krytyczny. Mimo tej dawki pesymizmu jestem optymistycznie nastawiony. Nightreign może okazać się bardzo dobrą grą, o ile zostaną poprawione wymienione przeze mnie elementy. Optymalizacja i wygląd gry, dodanie broni na szósty poziom, dodanie broni z Sote, usprawnienie systemu dobierania perków, dodanie ciekawych i użytecznych perków, usprawnienie U I, większa różnorodność map i przeciwników, zapewnienie dobrego przelicznika ceny gry do jej jakości. Wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy, może poza mapami, da się dowieść w nadchodzące trzy miesiące przed premierą. Trzymam kciuki za FromSoftware. No a na dzisiaj to by było tyle w temacie network testu Nightreigna. Zapraszam do dyskusji w komentarzach, szczególnie jeżeli mieliście okazję pograć. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami o Eldenie, to zachęcam do subskrybowania kanału. Dziękuję za uwagę, ja nazywam się Jakub Lipowski i życzę udanego dnia.